Tutaj są zamówione rzeczy potrzebne do zasadzki, do łapania punktowego, czyli pelety, stick mixy, parę ciężarków i coś tam jeszcze zamówiłem. Wszystko potrzebne do zasadzki. Takiej jednodniowej albo dwu-, trzydniowej zasadzki, jeśli ktoś ma dużo czasu. A nie to szybki stalking. Pozdrawiam i przechodzę do unboxingu. Wbijajcie na kanał, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i udostępniajcie znajomym. ROCKWORLD, najlepszy polski sklep karpiarstwa. Zamawiam tylko z tego sklepu, ponieważ mają obszerny zasób asortymentów. Nie znam lepszego sklepu jeszcze. Bite Box jest dobry, ale jak zamawiać, mają punkty przynależności. Za punkciki można sobie wziąć różne rzeczy. Zamówiliśmy większość firm, jednej z najlepszych firm polskich kulek proteinowych i mączek, Massive Bites Poland. Staram się blogować ich kanał, znaczy ich firmę. Chciałem zostać ich blogerem. Wtedy by było wędkarstwo wiśni. Jeśli ktoś potrzebuje wycieraczki, chce ktoś wycieraczkę? Zobaczcie, jaka fajna wycieraczka. Zamówiliśmy kulki truskawkowe od Dynamite Bites. Dynamite Bites. Takie kulasy. Dynamite Bites. Do korby. Będziemy nęcić korbą. Amino Glue my zamówili od Massive Bitesa. Bolsena Squid. Najlepsza ich kulka to jest Bolsena Squid. Już trzeci dip. To jest ostra papryczka. Bardzo fajny dip. Bardzo intensywny.
Zamówiliśmy pelecik. Masiva, duży pelet. Na duże karpie i duże amury. Na balansie pływają takie amury do 20 kg. Karpie ponad 15 kg. Zamówiliśmy troszkę tego. Stick mixy my zamówili. Mikropelety. O, jakaś wiadomość na Messengerze przyszła. Citrus Pearl. W tamtym roku mi się bardzo sprawdziły kulki i stick mix z tego. Truskawka bergamotta. W tym roku też złapałem dwa amury, jeden 11 kg, drugi 8 kg. I karpia 5 kg oczywiście na truskawkę bergamottem od firmy Massive Baits. 2, 4, 6, 8, 9 takich pudełeczek po 750 gramów, to jest 7,5 kg stick mixów i mikropeletów. Zamówiliśmy kulki ananas banan od firmy Nutrabites. Bardzo polecam tą firmę. Bardzo polecam tą firmę Nutrabites. Są do 15, też do kobry. Będziemy ładować kobrą i będziemy punktowo rzucać woreczki Big Bagi PVA od firmy Fox. Będziemy rzucać takie Big Bagi z skreszowanymi kulkami i ze stick mixem i mikropeletem. Do łapania punktowego będziemy nęcić kobrą i będziemy sobie w tygodniu podnęcać z pombem. Oczywiście Fox Impact, najlepsza rakieta. Najlepsza rakieta Fox Impact. Będziemy ją nęcić. Zamówiliśmy sobie już na lato firmę Tracker. Bardzo lubię tą firmę. Trudno dostępna w Polsce, Tracker. Wiatraczek pod USB, żeby nam w namiocie chłodził, bo teraz już jeszcze lato się dopiero zaczyna, a teraz jak byłem na nocce, to normalnie o 6 rano, jak słońce wyszło, zaczęło rąbać w namiot, to musiałem wstać, otworzyć drzwi, otworzyć okna, żeby był przewiew, bo taki Paragwaj był normalnie w namiocie, że się przebudziłem, nie dało się spać. Taki wiatraczek. Proszę zobaczyć. Na stopetce kładzie się go i chłodzi. Na pewno zrobi klimat w tym. Na pewno zrobi klimat w namiocie. Będzie chłodniej. Taki wiatraczek.
W tym roku walczymy na PZW, nie na komercji. Zrezygnowaliśmy z komercji, przeszliśmy na wody państwowe i będziemy się sprawdzać na wodach PZW. O, zamówiliśmy Thai Belgian Block od Massive Bitesa. To jest takie coś, że się mieli na tarce, dodaje się do miksów. Bardzo intensywny zapach, taka kostka, coś jak ser ten. No wiecie, o jaki ser mi chodzi. Ten taki twardy ser, mozzarella. Czy jakoś tak. Taki ten od Massive'a do PVA 250 gramów. Podobno duże karpie szaleją za tym smakiem. Zamówiliśmy kuleczki od Medline'a, dziesiątki, truskaweczki. Truskaweczki Medline, bardzo polecam tą firmę. Bardzo dobra firma. No tak samo jak Nutrabaits i Massive Bites. CC More, Sticky Bites, Varmus Bites. Polecam te firmy. Bardzo dobre firmy, polecam. Ja wybrałem oczywiście Massive Bitesa. Medline. Zamówiliśmy dwie paczki kulek od Massive Bitesa oczywiście, pioner polski. Jedna to Bolsena Squid, pop-upek, 15, Bolsena Squid. Będziemy ją dimować w aminogluku, tą Bolsenę w aminogluku. Tak. Pięknie będzie, pięknie intensywna woń. I zamówiliśmy znowu truskaweczkę Borgomettę, tylko tym razem zamówiliśmy większą, mieliśmy 15 mm, teraz my zamówili 20. Takie kule, 20. Proszę zobaczyć. Massive Bites, truskawka bergamotta, bardzo ładny zapach. Zamówiliśmy ciężarki od Miśka, bardzo ładne ciężarki robi i parę ciężarków od Foxa, zaraz pokażemy. Dostaliśmy za punkty przynależności parę naklejek odblaskowych. Chyba są tu 4 czy 5. Zamówiłem sobie zeszyt do prowadzenia wpisów na wodach PZW. Jest to mój trzeci zeszyt na wodach karpiowych, na wodach karpiowych, czyli na komercji mi nie był potrzebny, bo na komercji wiecie, jak wywózka w jakie bądź miejsce, szukanie spadów, rzucanie na spady i ryba zbiera ze spadów. A tu będzie bardzo fajny zeszyt jest.
Notatnik karpiarza. Jest do wypisania data, pogoda, zbiornik, na którym łapiemy, stanowisko, które łapiemy, temperatura, temperatura wody, ciśnienie, miejscówka, miejscówka druga, trzecia, czwarta i ryba. To na której miejscówce zapisanej tutaj łapiemy. I mamy tak. Gatunek, waga, data, godzina, miejsce, przynęta. Na jaką przynętę notujemy? Na przykład na bolcenę, na truskawkę, jaka ryba. Jest 8 ryb do wpisania i uwagi. Jakie na przykład, że zarośnięte dno, czy kamieniste, można sobie napisać. I gdzie rzucamy? Jest takie coś. Linia nabrzeżna, jak daleko siedzimy od brzegu. Nasz punkt łapania i na który metr rzucamy. Mamy do 140 metrów. I sobie zaznaczamy, w którym miejscu mamy położone zestawy i na jakim obszarze łapiemy. Który obszar jest najlepszy, możemy sobie go na przykład łódką albo deeperem wysondować, pozaznaczać, gdzie są jakieś dołki, gdzie jest jakaś większa głębokość, gdzie są spady, gdzie jest zarośnięte, gdzie jest muł. Możemy sobie to wszystko pozaznaczać i taki notatnik będę w tym roku prowadził. Zobaczymy, jak mi się pod koniec jesieni, przed październikiem to wszystko wynotuję, jak wyjdzie i będę na wodach PZW od dzisiaj prowadził takie pomocniki. Zamówiliśmy jeszcze sobie odświeżacz do auta od Rockworldu. To jest chyba ananasik. Zamówiliśmy zestawy szybkiego montażu do ciężarków. Oczywiście Avid Carp, bardzo polecaną firmę, bardzo dobra firma. Avid Carp. I Big Bagi. Big Bagi od ESP. Big Bagi. To jest 60 na 180 mm. Takie Big Bagi PVK rozpuszczalne. Big Bagi są do dalekiego rzutu, najlepiej na system helikopter albo Hoodriga. No ja łapię na Hoodriga. I kurde, łapałem na Foxa, dlatego zamówiłem tutaj z Foxa Big Bagi do mojego Big Bag Foxa, bo tam jest tulejka z pierścieniem do lepszego montażu. Big Bag wygląda tak. Ja robię mniejsze Big Bagi. Ja robię gdzieś takie Big Bagi z 5-6 cm. Tu jest 20 Big Bagów od Foxa. O, ja robię takie Big Bagi. Takie jak są tutaj pokazane. Takie. To się rozpuszcza, popek wyskakuje na przynętę, do tego zamówiłem dużo stick mixów i mikropeletów. Kulki będziemy kruszyli. I zamówiłem od Tandem Baitsa Big Bagi. To jest 180 mm na 100 mm. To są bardzo szerokie Big Bagi. Bardzo szerokie. To będzie do wyłuski łódką zanętową. I Big Bagi Foxa. I została nam ostatnia rzecz. Ciężarki. Ciężarki zamówiłem nowe, co teraz wyszły na rynek od Foxa.
Pierw pokażę od Miśka. Od Miśka są takie, to jest 70 gramów ciężarek. 70-gramowy ciężarek od Miśka. 10 ciężarków zamówiłem. A mam chyba z 4,5 kg ciężarków, ale zawsze co zamawiam, to biorę ciężarki, bo jak łapę na antyklipsy, to ciężarki podczas holu się po prostu odpinają i traci się te ciężarki. Traci się je. Ale na hoodrigu albo na helikopterze ciężarek zostaje. Ja teraz na hoodrigi. Ciężarek od, oczywiście, bardzo dobra firma, polecam ją. Coś mi nie chce tutaj obrazu ostrości. Avid Carp. Taki ciężarek od Avid Karpia. Taki Avid. Bardzo fajny ciężarek. To jest ciężarek 93-gramowy. 93-gramowy ciężarek od Avid Karpia. Następny ciężarek od Kordy. 85 gramów. Korda. Tu macie tutaj buźkę w okularkach. No nie chce mi... O, buźka w okularkach Korda. Bardzo dobra firma akcesorii. Kupiłem z niej ostatnio rig safe'a do przyboru, znaczy nie przyborów, tylko do akcesorii końcowych i do przyponów. Następny ciężarek od Kordy. Od Kordy. Jest to 85-gramowy ciężarek. Rzadko kiedy łapę na 100-gramowe ciężarki. Tylko widzę, że nie mają krętlika, tylko mają założony pierścień. Pierścień. Tego nie zauważyłem przy zamówieniu. I zostały nam ciężarki Foxa. Zamówiłem stary, bo ostatnio mi się na antyklipsie zerwał. Bardzo podoba mi się ten ciężarek. Bardzo podoba mi się ten ciężarek. Bardzo fajny. I zamówiłem nowe, co teraz weszły na rynek. Z Foxa. Kurde, nie łapię na blisko ostrości. Foxa. O, łapię. Jest tu rybka narysowana 71 gramów. Takie ciężarki właśnie łapę, bo z Big Bagiem będzie ważyło stówę. Foxik. Bardzo fajny ciężarek. Bardzo fajny. Zamówiłem dwa. Te, co przed chwilą pokazywałem. 71 i 75 gramów. 4 gramy różnicy.
4 gramy różnicy. Zamówiłem taki ciężarek, nowy. Taki trójkąt bermudzki. Trójkącik. Od Foxa oczywiście, moja ulubiona firma. Mam z niej większość sprzętu. Fox Albinos. Cwany Foxik, cwany lis. Taki ciężarek. Jest to ciężarek 85-gramowy. I drugi ten sam ciężarek, tylko też 85-gramowy. Żeby dwa chudriki były takie same. No. I teraz wam przejdziemy do pokazania mikropeletów od Massive'a. Massive Baits, Massive Baits, najlepszy polski pioner. Polecam tylko brać jego kulki, jego stick mixy, jego pelety. To na pewno będziecie mieli efekty. Ło! To jest ten. Na cool water, zimną wodę, bo jeszcze mamy chłodną wodę. Woda ma niecałe 15 stopni. Nie głębokości, tylko temperatury. Deeper mi to pokazywał. Massive Bites pellet. Taki mikropelet. Tu jest mikropelet. Mixed, various mix. Mikro mixed. Taki. Do big bagów. Zmieszać ze stick mixem. Tu mamy pelet do nęcenia. Red Marine Halibut Krill. Taki pelecik. Massive Bites Polska. Tu mamy stick mixa. Stick mixa Pineapple Butrico Pineapple. To jest do... Będą skreszowane kulki tego Nutrabitesa, ten pelecik i mikropelet Various Mixed. To będzie szło do jednego big baga. Łapaliśmy już na truskaweczkę 3 ryby, 11, 8 kg amury, 5 kg karpik, 3 ryby wpadły i ten. I przechodzimy, będziemy jeden zestaw rzucał na truskaweczkę, a drugi na ananasik, bo na tej wodzie ryby są do tych dwóch smaków przyzwyczajone. Tu mamy, bo nam się skończył, mikropelet truskawka bergamotta. Truskawka bergamotta. Mikropelecik. Bardzo ładny, wygląda jak trutka na szczury, trutka na karpie. Tylko no kill. No kill, bo was dojadę, mięsiarze. Tu mamy do większy pelet, na duże amury, do rzucania z pombem. Takie na przykład 3-4 peleciki idą. 3 peleciki takie. Parę pelecików takich. I 6-8 rakiet do wody. Massive Bites.
Tu mamy Citrus Pearl, mikropelet. W tamtym roku mi się bardzo sprawdził. Citrus Pearl, Stick Mix i mikropelet. Zobaczymy w tym roku na wodach PZW, czy też ten smak podejdzie rybkom. Tu mamy drugą truskawkę Bergamotte, bo mamy jeszcze cały stick mix, cały i nam potrzebny jest mikropelet. Mamy dwa peleciki mikro. Ten jeden pójdzie do miksu, a drugi pójdzie do PVA woreczków. I tu co ja wziąłem? Aha, tu jest Pineapple, a tu jest Citrus Pearl, przepraszam. Citrus Pearl widać, że są makuchy roślin oleistych. Ja makuchów dodaję, ponieważ robię kulki proteinowe, to ja sobie sam dodaję konopi, dodaję makuchy, dodaję PTX-a, dodaję murzynka, różne takie mączki dodaję, Robin Orange, Robin Reda, Robin Greena sobie dodaję, zależy jakie miksy robię. Mam dużo mączek z firmy Massive Bites i z firmy Heinz. Robiny są z firmy Heinz, PTX-y, Presco in coś tam, no Massive. Najlepsza polska firma, Made in Polako. Co tu mamy? 7,5 kilo. No i to by było na tyle. Pamiętajcie, miesiorze, no kill. Zdjęcie, szybka fotka i do wody. No, jutro robimy zasadzkę, bo jutro jest piątek. Co piątek robimy zasadzki dwudniowe do niedzieli popołudnia. Zobaczymy, może jutro coś się złapie, będzie kolejny live'ik. Tylko nam baterii muszę zamówić teraz z Foxa, Fox Holo, to w przyszłym miesiącu powerbanka, co ma 48 kWh. Starcza na 15 do 18 razy doładowania telefona. To 10 razy podładuję sobie telefon, żeby mieć na bieżąco, bo nie udało mi się ostatnio zdjęć zrobić tego amura większego, bo nie miałem w ogóle, GoPro było rozładowane, telefony dwa były rozładowane, bo na live to tylko półtora godziny idzie live i już po baterii. Bateria jest 6000 po baterii. No, bardzo, bardzo się zużywają. Ostatnio też chciałem live'a nakręcić, ale temperatura mi nie dała, słońce mi nie dało, bo wyskakiwało mi na telefonie alarm, że urządzenie zostało przegrzane, i wyłączały się live'y, aplikacje się wyłączały, nie dało się nic zrobić, nawet SMS-a nie dało się napisać, bo się przegrzała temperatura. No, jutro będzie live'ik. Nawet jak będzie padał deszcz, to idziemy, mamy namiot, iglo jest, to nie zmokniemy. Mamy kombinezon przeciwdeszczowy. Weźmiemy wodery, bo chcę zdjęcie w wodzie z rybą. No, mamy dużo masiwa. Bardzo dużo masiwa mamy. Massive Bitesa mamy bardzo dużo. To efekty w tym roku na pewno będą. Jeszcze mamy 17 kg peletu od Massive'a i Tandem Bitesa w drugim pokoju. 17 kg peletu w drugim pokoju mamy.
I ten. I jutro zasadzka i live. Wbijajcie i oglądajcie. Komentujcie, może mi w czymś pomożecie, dacie jakąś dobrą radę. Liczę na komentarze. Liczę na komentarze. I to by było na tyle. Jeszcze mają nam przyjść spodnie z Rockworldu, bo nie mieli na magazynie. Muszą zamówić od producenta. Spodnie nam przyjdą. Innych akcesorii nie potrzebowałem. ROCKWORLD. Najlepszy polski sklep, kurde. Ostatnio kupiłem zegar nawet. Jest zegar w kształcie tego karpika ze wskazówkami. Czarny i biały jest do wyboru. Niedrogie, 69 zł te zegary. A może mają z 50 cm. I moja kosa. Kosa na miesiarzy. Munkes. Zobaczcie, jaki nóż. Można nim normalnie patroszyć ryby, kurde. <laughs> Do akcesorii potrzebny. No i to by było na tyle. Massive Baits, Massive Baits, Nutra Baits, Dynamite Baits, Mainline. Pop-upki, wiatraczek. No i parę big bagów, kurde, i ciężarków, kurde. No, zamówienie się udało, czekałem na nie 2 dni. Jestem zadowolony, bo teraz mamy czym walczyć z karpiszonami. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ale Massive Baits nigdy mnie nie zawiódł, kurde. Łapę na niego od 5 lat. Cały, cały czas przynosił efekty, jestem bardzo zadowolony z tej firmy. Kupiłem wszystkie mączki, jakie mają dostępne na rynku. Robię sam kulki proteinowe. Teraz by muszę zrobić, tylko czasu nie ma, bo cały czas ryby. Stalking w tygodniu, od poniedziałku do czwartku stalking, albo chodzę nęcić. Wybrałem sobie jedno miejsce i drugie obok, dwa miejsca pod wyspą. Do wyspy ma może tak 100 metrów. Nęcę z pombem, rakietą, impaktem oczywiście. Nęcę po całą wyspę i kładę zestawy koło takiej położonego drzewka nad wodą. Bo myślę, że pokarm spada z tego drzewka różny i karpie tam żerują. No. I rąbę na setny metr, kurde, pod wyspę zestawy. Bez problemu tam dorzucam big bagiem. Rakietą to samo. Rakieta na strzałówce. Żyłka główna 18, strzałówka 35 lbs-ów. Kurde, rakieta leci, kurde, nawet na 130-40 metr. Jak dobrze wezmę, machnę. Kobrą to samo rzucam. No, będziemy rzucać. Jeszcze, kurde, muszę narobić swoich z 5 kilo kulek. Narobię jakiegoś Robin Orange, Robin Reda. Z różnymi mączkami halibuta, krilla, squida. Aha, squida mam od drugiej firmy Sisimora. Mam squida i krilla mam od Massive Bitesa. Ale squida wziąłem od Sisimora, bo Massive Bites akurat squida nie posiada.
Może teraz, bo nie byłem jakieś ponad 3 miesiące, może ostatnio w lutym przeglądałem ich ofertę, to nie widziałem, nie widziałem. Truskawka doszła i doszedł Bolsena Squid. Ale Bolsenę już miałem, a truskawki, no, truskawki na razie słodkich kulek nie robię, robię kulki śmierdziuchy same. No. Będzie filmik, jak robię kulki, tylko muszę sobie ogarnąć pracownię, bo jest tam chaos i będę robił kulki. To by było na tyle, drodzy widzowie. Wbijajcie na jutrzejszego live'a, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na bieżąco coś się dzieje, dlatego warto wchodzić na Wędkarstwo Wiśni i przeglądać filmiki. Jest dużo filmików, bo jest 400 filmików, nie oglądajcie tych pierwszych, bo z brzegu, bo one są takie do dupy. Dopiero jak teraz przyjdzie mi laptop, 32 giga RAMu, to będę obrabiał to, bo na razie na smartfonie obrabiam. Będę obrabiał to na komputerze, będą lepsze filmiki, będą wycinki, będzie lepsza muzyka, będą lepsze sceny, animacje różne będą dodane, będą fajne filmiki, nie takie jak Karpiowy Janusz Profeska, tylko tu będą jajca, będzie jajca i humor. No i co by tu jeszcze wam powiedzieć? Będą jajca i humor, będą lepsze filmiki. Tam na samym dole są fajne filmiki w 360 stopniach, jak wypływam łódką zanętową w 360 stopniach. Są bardzo fajne filmiki, tylko musicie je znaleźć. Są z różnych komercji filmiki, jak latam dronem, z PZW jak latam dronem. Mam dużo filmików, mam ponad 1,5 tera, 1500 gigabajtów wideo mam i na Facebooku mam fajne zdjęcia. Teraz założyłem Instagrama. Na Instagrama teraz będę robił podboje. Wędkarstwo Wiśni wszystko się nazywa. Szukajcie, do znajomych mnie dodajcie, akceptuję, chętnie z wami porozmawiam o rybach. Teraz założyłem grupę Karpiowe Zestawy. Założyłem ją, żeby ludzie się dzielili zestawami, na jakie zestawy łapią, jak je robią, jak je montują. Może jakieś nowe pomysły będą mieli na zestawy, niech pokazują. Założyłem i już mam chętnych, dwóch kupców się znalazło na hoodrigi, żebym im zrobił hoodrigi. To są starsze osoby po 50. Jeden zamówił ode mnie cztery zestawy, drugi zamówił dwa zestawy. Nie powiem ceny. Cena zawsze jest indywidualna dla klienta, zależy od charakteru. Jak z nim pogadam, to taką cenę mu wystawię. No, ale tanio. Hoodrigi, oczywiście na dobrej jakości film, kordy, PB Produkt, Fox i Tandem Baits. I Tandem Baits. Dobre haki, dobre plecionki, dobre radkury, dobre ciężarki, dobre systemy. Polecam, polecam. Idziemy na grubo w tym roku na PZW. Jak nie złapię jakiejś osiemnastki amura, to będę normalnie cienki, cienki bolek. 11 już zważyłem. Niecałe 11 miał. Chyba tam 800 coś. No ale pod 11 już zaliczam. No i to by było na tyle. Więc goodbye, papa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Z tego będę się bardzo cieszył. Odwiedzajcie na bieżąco. I sayonara, połamania kija na plus 25. Na razie.